Cześć, witam Was. Dzisiaj będziemy mówić o takiej substancji chemicznej do naszego trawnika, a mianowicie żelazo, siarczan żelaza antymech. Chodzi o to, że jeśli ktoś, a zwłaszcza praktycznie wszyscy z nas mają trawniki, w których znajduje się bardzo dużo mchu i w późniejszym czasie powoduje to utrudniony wzrost naszej pięknej trawy, należy się tego mchu pozbyć. Najlepszym okresem do pozbycia się tego mchu jest akurat wczesna wiosna, a gdzieś do końca maja, maja można to stosować. Słuchajcie, siarczan żelaza, jak widać, to jest taka, taka sproszkowana sól o takiej konsystencji, w kolorze delikatnie zielonym. Starcza, ja wiem, takie opakowanie, tak mniej więcej pisze tutaj jest pięć kilogramów na jakieś dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych trawnika. Jak podaje producent, bo tu mam dwóch producentów, jest jeden, tu jest drugi. Hmm, przynajmniej jeśli chodzi o tego producenta tutaj właśnie w tym woreczku prześwitującym, to tutaj była zalecana dawka od dwustu do pięciuset bodajże gramów na pięć litrów wody. Ja zastosowałem średnio tak trzysta do trzystu pięćdziesięciu na pięć litrów. Jak zobaczycie, to przyniosło efekt. Przyniosło efekt zaraz po siedmiu dniach. Praktycznie mech przestał istnieć. Teraz został tyl-, zostało tylko go zebrać z tej trawy, zgrabić i wyrzucić. Dobrze. Idziemy na ogród, zobaczymy, chociaż dzisiaj jest taka pogoda nie za bardzo. Pada. No niestety, ale coś trzeba robić. Pokażę wam, ee, co zostało z tego mchu, a jaki był. No to idziemy. Ok, jesteśmy na ogrodzie. Dzisiaj troszeczkę pada, ale to nie szkodzi. Zobaczcie. Mamy połowę marca. Taki był ten mech. Tutaj jeszcze jest część ogrodu trawnika, gdzie jeszcze nie był rozpylany siarczan żelaza. No praktycznie można powiedzieć, że to jest sam mech. Fajnie wygląda, bo jak dywan, ale trzeba coś z tym zrobić, bo za chwilę w ogóle trawy nie będzie, tylko mech.
W tym roku zajmujemy się trawnikiem, zobaczymy, co mi się uda z nim zrobić. Wczesna wiosna, zbierzemy ten mech, wypalimy go, później zajmiemy się usuwaniem chwastów, takich liść, listnych, tak jak tutaj są, ale to innym środkiem chemicznym. Dobrze. A teraz podejdziemy do miejsca, gdzie już jest część trawnika wypalona. Tak jak mówiłem, siedem dni temu, siedem dni temu był pryskany. Oczywiście ja to pryskałem, nie rozrzucałem. Zobaczcie. Tak teraz wygląda po siedmiu dniach. Kamera pewnie pokaże taki fioletowy, ale tak naprawdę to jest taki mocno brązowy kolor, który trzeba zgrabić. No także działa, działa. Fajnie to wygląda. Jak to stosować? Można to stosować na dwa różne sposoby, a nawet trzy, rozsypując to według mm, zaleceń producenta po całym trawniku. Można to rozpuścić we wodzie, później to rozpylić mm, jakimś sprayem, separatorem. A jeszcze na co może, do czego jest taki siarczan żelazny przydatny? Siarczanu możemy używać w celu również nawożenia gleby żelazem. Powoduje on dodatkowo wzmocnienie i uodpornienie się roślin na choroby grzybowe, na pleśnie. Także to jest fajna dawka minerału, gdzie w glebie, gdzie naprawdę dawno nie był, gdzie niedawno gleba czy rośliny nie były nawożone. <clears throat> Można go stosować od, od marca do nawet i do połowy czerwca. Dobra, idziemy, bo pada. Także sami widzieliście. Jeszcze zobaczymy tutaj. Tak to wygląda. Czarne, czarna gleba, czarny łeszek wypalony. I jakimiś grabkami to wyrzucić. Pamiętajcie, nie dajemy tego do bioodpadów, bo to jest jednak chemia i raczej prosto do utylizacji, do punktu skupu. Nigdy do bioodpadów, bo sobie zatrujemy glebę i nasze rośliny w późniejszym czasie.
Żelazo antymech. Także teraz jest najlepszy moment. Cena tego, powiem wam, jest różna. Na internecie można kupić mm, od czterdziestu paru złotych do nawet stu złotych za pięć kilogramów. W stacjonarnych sklepach to wiadomo trochę drożej, ale tu do, w internecie, czy jak ktoś nie ma opłaconych przesyłki na jakiś cały rok, no to trzeba wiadomo, to liczyć te dwadzieścia, dwadzieścia parę złotych za przesyłkę, także prawie to samo wychodzi co w sklepach stacjonarnych. Aha, rea, reasumując to wszystko, e, przypominam jeszcze o bardzo ważnej zasadzie. Po nawożeniu trawnika nie możemy wypuszczać na dwór, na ten trawnik naszych pociech psów ani kotów, przynajmniej przez minimum siedmiu dni, dopóki ten nawóz nie wchłonie się całkowicie do gleby. No, pamiętać należy o tym, czy to jest jednak substancja chemiczna. E, nawóz nie uszkadza nam trawnika, e, żadnych innych roślin, pozbywa się tylko mchu, e, dodatkowo fajnie go nawozi, e, zabija pleśnie, grzyby. Fajna rzecz. A jeszcze jedna, czasami y, może nastąpić taka reakcja, że po kilku dniach na jakiś krótki okres czasu trawnik zmieni nam kolor na fioletowy. Jednak u mnie tego efektu nie było. Podobno to jest krótka reakcja, zaraz trawnik odzyskuje później swoją, swoją zieleń. No, w sumie to tyle. Nie zapominajcie o subskrypcji. Myślę, że wszystko powiedziałem. Linki do siarczanu żelaza, do antymchu będą oczywiście na dole pod filmikiem, jakby ktoś był chętny. No to łapki w górę i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.